Ostatnio głośno jest o AI, ale to nie tylko ten trend przeżywa boom. Robotyka jest coraz bardziej zaawansowana, a w niedalekiej przyszłości humanoidy zastąpią nas w wielu miejscach pracy. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Firma Boston Dynamics zajmuje się inżynierią i robotyką. Rezultaty jej pracy wyglądają jak sceny rodem z filmów science fiction. Coś, co niedawno było spekulacją i wyobraźnią, dzisiaj staje się rzeczywistością. Boston Dynamics stało się bardzo popularne 2 lata temu, kiedy opublikowali film Do You Love Me, w którym ich roboty tańczą w rytm muzyki. <laughs> One lepiej tańczą niż łysy. Ajajajajajaj. Boston Dynamics produkuje różne roboty. Mamy tutaj Spota, robota psa, który jest bardzo szybki i mobilny. Może przemieszczać się w prawie każdym terenie. Jest idealny do zadań rutynowych inspekcji oraz zbierania danych. Posiada kamerę 4K, więc zanim podniesie obiekt z ziemi, może go dokładnie obejrzeć. Potrafi również otwierać drzwi i jest znakomity do pracy w trudnym terenie. Może być wykorzystywany do pracy niebezpiecznej dla ludzi w ekstremalnych warunkach i to jest super. Kolejny robot to Stretch, dużo większa maszyna wykorzystywana w fabrykach, potrafi rozładować ciężarówkę. Robot sam potrafi nawigować i przemieszczać się po fabryce, przenosząc różne przedmioty. Ale generalnie gwiazdą wieczoru jest jednak Atlas, najbardziej zaawansowany humanoid na świecie. Ten robi backflipy i porusza się z wyjątkową gracją. Powstał już w 2013 roku, ale od tego czasu przeszedł wiele zmian i poprawek. Trzeba mieć łeb, żeby coś takiego wymyśleć, co? Robot ma 150 cm wysokości, waży 81 kg, tyle co łysy, i przemieszcza się maksymalnie z prędkością 2,5 metra na sekundę. Dobra, te roboty są naprawdę wyjątkowe, ale co to znaczy dla nas? Roboty często pokazywane są jako przyjazne, przytulaśne, są naszymi przyjaciółmi, pomagają nam, tańczą, dostarczają rozrywki. I taka też jest ich rola. Ale jest tutaj też ciemna strona tej sytuacji. Boston Dynamics skupia się głównie na tworzeniu robotów dla wojska. Atlas to super żołnierz, nie posiadający niedoskonałości śmiertelnika. Nie musi odpoczywać, spać, jeść, pić. Taki żołnierz nie posiada również moralności człowieka, a jest w 100% posłuszny temu, kto nim włada. Amerykańska firma Ghost Robotics niedawno zaprezentowała robota psa z zamontowaną bronią na jego plecach. Te czworonogi są testowane przez wojsko Stanów Zjednoczonych. No to wyobraź sobie armię takich wariatów z bronią w ręku. Wyobraź sobie policję w formie humanoidów. Generalnie ja, kiedy sobie o tym myślę, to czuję delikatny niepokój.
Roboty mogą być wykorzystywane również do pacyfikowania protestów wolnościowych, a z takim metalowym panem trochę ciężej walczyć niż z człowiekiem. Humanoidy mogą być narzędziem kontroli i ucisku. Biorąc pod uwagę tempo rozwoju branży, nie minie wiele czasu, zanim roboty staną się nieodzowną częścią naszego życia. Do tego rynek pracy w XXI wieku będzie ulegał dynamicznym zmianom. Wiele zawodów, które dzisiaj są popularne, znikną, ale tego akurat moim zdaniem nie musimy się martwić, bo na ich miejsce powstaną nowe. Jest tak w trakcie każdej rewolucji technologicznej. Subskrybuj, lajkuj, nara!